Bardzo ważna wiadomość od Boga dla ciebie. Bóg mówi, że dzisiaj wszystko stanie się na twoją korzyść, jeśli zobaczysz to przesłanie do końca. Więc proszę, nie ignorujcie tego przesłania, ponieważ jest to przesłanie płynące z serca Boga, aby pobłogosławić wasze dzisiejsze życie. Najpierw zostaw lajka, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby osób, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, aby otrzymywać więcej takich wiadomości. Drogi synu, minęło trochę czasu, odkąd roniłeś łzy w tajemnicy, jesteś silny publicznie i wydajesz się szczęśliwy przed innymi. Ale wiem, że jest inaczej, kiedy jesteś sam. Przeszedłeś ostatnio wiele prób i dużo się izolowałeś, żeby dostać to, czego chcesz. Widzę twoją walkę i przyznaję, że robiłeś wszystko, co w twojej mocy, aby zobaczyć, jak wszystko idzie zgodnie z planem. Ale wolisz cierpieć w ciszy. Ludzie myślą, że mają wszystko, ale wiedzą, że cierpisz w głębi serca. Twoje łzy są głębokie i płakałeś samotnie. Twoje motywujące słowa poprowadziły wielu, ale nikt nie wie, z czym masz do czynienia. Widzę twoje serce i wiem, przez co przeszedłeś. Dzisiaj mam dla ciebie wiadomość, twoje cierpienie się kończy, łzy, które wylałeś, zostaną zastąpione łzami radości. Napisz, przyjmuję w imię Jezusa. Od dzisiaj wszystko się dla ciebie zmieni, twoje problemy zostaną rozwiązane, a twoja radość zostanie przywrócona. Jestem z tobą i nie opuszczę cię, złóż wszystko w moje ręce i zaopiekuję się tobą. Nie musisz już cierpieć w milczeniu, jestem tu i będę twoją siłą w chwilach słabości. Kiedy w przyszłości będzie roniła łzy, będą to łzy radości i wdzięczności, by mnie uwielbić. Wpisz, będę chwalił Boga. Nadszedł czas, abyś otrzymał swój przełom, nadszedł czas, abyś otrzymał swoją nagrodę. Nie ma znaczenia, jak długo czekałeś, nie ma znaczenia, ile modlitw się modliłeś, ważne, że czas się skończył. Przyjdź, aby otrzymać błogosławieństwo.
Ci, którzy sieją łzy, będą żąć ze śpiewem radości. Ci, którzy wychodzą z płaczem, siejąc ziarno, powrócą ze śpiewem radości, przynosząc swoje ryby, to będzie ich świadectwo. Wpisz, wierzę w Ciebie. Bóg mówi, jeśli teraz oglądasz to przesłanie, a Twoje życie jest pełne łez, wiedz, że jestem z Tobą. Możesz ukryć się za zamkniętymi drzwiami, aby się pocieszyć. Ale znam ból, który czujesz w środku. Powiedziałem ci, żebyś zapukał, a drzwi się otworzą, prosić, a będzie dane. Moje błogosławieństwo jest wylewane na wszystkich, którzy teraz oglądają to przesłanie. Cokolwiek cię boli, przestań już dziś. Wszystko, co spowodowało smutek, ból i łzy w twoim życiu, zakończ to teraz. Uwierz mi, utoruję ci drogę i wygrasz. Wpisz, Amen, wierzę. Powtarzaj z wielką wiarą następujące afirmacje, aby zamanifestować to przesłanie w swoim życiu. Potwierdzam, oświadczam i postanawiam, że nie będę już płakać, bo Pan otarł moje łzy. Wszystko, co sprawiło mi smutek, będzie na zawsze, jestem błogosławiony, a moje przeznaczenie jest jaśniejsze i pełne sukcesów. Moje kroki są przechowywane przez Boga i otrzymuję wszystko, czego chcę. Moje drzwi dobrobytu otwierają się, od dzisiaj otrzymuję wszystkie pragnienia mojego serca. W imię Jezusa. Amen. Napisz, niech tak będzie dziś, jutro i zawsze. Bóg mówi, otwórz swoje serce, aby otrzymać błogosławieństwa, które Ci przynoszę. Wiem, że szukałeś odpowiedzi i czekałeś na znak, i mówię Ci, czas mojej wizyty jest bliski. Przygotujcie się na przyjęcie cudów, które przygotowałem dla waszego życia, ponieważ kiedy przybędę, wszystko się zmieni. Zobaczysz moją chwałę, poczujesz moją miłość i doświadczysz mojej łaski. Jak odwiedziłem Abrahama, tak i ja przychodzę do was. Być gotowym do przyjmij wszystko, co mam dla ciebie, bo jestem Bogiem, który dotrzymuje obietnic i nigdy nie zawodzi.
Wpisz, wierzę w otrzymanie tych błogosławieństw. Gratulacje, ponieważ jesteście wśród tych, którzy doświadczą niewiarygodnych Bożych błogosławieństw. Jesteście wśród tych, którzy doświadczą Bożej miłości i boskich łask. Modlisz się każdego dnia, prosząc Boga, aby wskazał Ci drogę, błogosławił Ci, pamiętał o Tobie, prawda? Odwiedza Cię teraz i błogosławi Cię w każdej dziedzinie Twojego życia w imieniu Jezusa. Napisz, wierzę i otrzymuję te błogosławieństwa. Pomódl się teraz ze mną. Drogi i umiłowany Boże, otrzymuję mojego Ojca, błogosławieństwa, które Pan zesłał na moje życie. Biorę w posiadanie, Panie, Twoje obietnice uwolnione przez to potężne przesłanie, które Pan wysłał moje życie dzisiaj. Dziękuję Ci, Panie, za taką miłość i troskę o mnie, za to, że kierujesz moimi krokami, że nie zostawiasz mnie samej na spacerze. Dziękuję Ci, mój Boże, że mi przypomniałeś i pokazałeś, jak bardzo jestem kochany, jak bardzo jestem przez Ciebie chroniony. Dziękuję Ci, Panie, oddaję moje życie w Twoje ręce, wierzę w mojego Boga i biorę Go w posiadanie błogosławionego życia, cudownego życia, które obiecał mi Pan. Biorę na siebie odpowiedzialność i oddaję wszystko w Twoje ręce. W imieniu Jezusa. Amen. Jeśli Słowo Boże dla Twojego życia dzisiaj, to było błogosławieństwem, zostaw swoje amen w komentarzach. Jeśli ta wiadomość pomogła Ci w jakikolwiek sposób, zostaw lajka. Udostępnij tę wiadomość, aby pobłogosławić czyjś dzień. Subskrybuj kanał, aby zawsze być w wierze. Niech Bóg zawsze będzie z nami. Niech Bóg błogosławi Twoje życie dzisiaj, jutro i zawsze. Wszyscy trwajcie w pokoju Pana Jezusa.